Podobnie jak w innych dziedzinach medycyny, także i w laryngologii oglądanie i badanie dotykiem, inaczej palpacyjne, pełnią istotną funkcję. Badanie oglądaniem. Patrząc na nos pacjenta, lekarz zwraca uwagę na skórę, jej zabarwienie, sieć naczynek, jeśli jest widoczna, i ewentualne otarcia naskórka, blizny czy rany mogące świadczyć o przebytym aktualnie lub w przeszłości urazie. Istotne jest również stwierdzenie, czy występuje obrzęk, jak to ma miejsce na przykład w złamaniu nosa, czy nie, jak w przypadku nowotworu wywodzącego się z nosa. Podczas badania lekarz ocenia również kości jarzmowe i ruchomość gałek ocznych, a także ewentualny wytrzeszcz. Oglądając pacjenta, lekarz może szybko zauważyć zewnętrzne deformacje rusztowania nosa, N P, nos siodełkowaty, garbaty lub skrzywiony. Badanie palpacyjne. Badanie dotykiem pozwala na wyczucie ruchomości nosa w przypadku złamania. Jeśli uraz jest niewielki, możliwe bywa nastawienie ręczne bezpośrednio po badaniu. W przypadku zatok przynosowych lekarz może ocenić bolesność uciskową w rzucie zatok szczękowych i czołowych przy ostrym stanie zapalnym. Zdarza się, że lekarz stwierdza dotykiem obecność zgrubień czy guzów, które nie są widoczne w trakcie oglądania pacjenta. Rynoskopia przednia. Kolejnym etapem badania nosa jest wykonanie rynoskopii przedniej. Jest to oglądanie jamy nosowej przez wziernik za pomocą lampy czołowej lub lusterka czołowego i zewnętrznego źródła światła. Wziernik nosowy lekarz wkłada zamknięty przez nozdrza przednie, rozszerzając go dopiero w środku. Przy prostym ustawieniu głowy pacjenta lekarz widzi przewód nosowy dolny, małżowiny nosowe dolne oraz okolice dna nosa. Odginając głowę pacjenta do tyłu, może zobaczyć górną część jamy nosowej z przewodem nosowym środkowym oraz małżowiną nosową środkową. W przypadku znacznego obrzęku błony śluzowej, można ją najpierw obkurczyć poprzez założenie setonów nasączonych, na przykład lignokainą z dodatkiem adrenaliny. Spowoduje to obkurczenie i miejscowe znieczulenie błony śluzowej nosa, a co za tym idzie lepszą widoczność dla lekarza. Rynoskopia tylna. Rynoskopia tylna, podobnie jak przednia, wymaga użycia lampy czołowej.
Dodatkowe narzędzia to lusterko laryngologiczne niedużych rozmiarów i szpatułka. Lekarz najpierw podgrzewa lusterko zapalniczką, palnikiem lub elektryczną ogrzewarką, żeby nie parowało i upewnia się, czy nie jest zbyt ciepłe. Następnie, kładąc szpatułkę na języku przytrzymuje go, a lusterko skierowane ku górze wkłada w kierunku tylnej ściany gardła. Rynoskopia tylna umożliwia oględziny okolicy nozdrzy tylnych, tylnych części małżowin nosowych i przegrody, części nosowej gardła, łącznie z migdałkiem gardłowym, tak zwany trzecim migdałkiem, oraz ujścia trąbek słuchowych. Badanie jest trudne i wymaga znacznej współpracy pacjenta oraz doświadczenia lekarza. Obecnie w znacznym stopniu zostało wyparte przez badanie endoskopowe. Badanie endoskopowe. Endoskopia jest obecnie najlepszym sposobem oceny jamy nosowej. Na początkowym etapie lekarz obkurcza i miejscowo znieczula błonę śluzową nosa, na przykład sączkami z lignokainą i adrenaliną. Badanie polega na wprowadzeniu endoskopu sztywnego lub giętkiego do jamy nosowej wzdłuż jej dna i dokładnej ocenie warunków anatomicznych czy stanu patologicznego. W odróżnieniu od rynoskopii przedniej lekarz ma możliwość obejrzenia naturalnych ujść zatok obocznych nosa i sitowia. Lekarz ma możliwość podglądu przez okular na końcu endoskopu lub na ekranie monitora, jeśli jest on podłączony. W trakcie badania endoskopem giętkim, fiberoskopem, możliwa jest również ocena struktur gardła i krtani, łącznie z fałdami głosowymi. Badania obrazowe. Diagnostyka obrazowa wnosi wiele informacji i jest niezwykle pomocna przy stawianiu rozpoznania choroby, a także w planowaniu zabiegów oraz monitorowaniu postępów w leczeniu. Zdjęcie rentgenowskie. Najprostszym i najbardziej dostępnym badaniem jest zdjęcie rentgenowskie, inaczej radiogram, rentgen. W przypadku otolaryngologii najczęściej wykonuje się rentgen nosa i zatok przynosowych. W przypadku urazu nosa rentgen wykonuje się celem wykluczenia lub potwierdzenia złamania nosa i oceny rozległości uszkodzenia, co razem z badaniem palpacyjnym pomaga w doborze metody leczenia. Ta metoda diagnostyczna znajduje również zastosowanie w przypadku poszukiwania ewentualnego ciała obcego w przewodzie nosowym. Przy podejrzeniu stanu zapalnego zatok przeglądowe zdjęcie rentgen zatok pozwala uwidocznić na przykład poziom płynu w zatoce, który jest wskazaniem do wykonania punkcji. Można również w ten sposób obserwować postępy w leczeniu stanu zapalnego.
Tomografia komputerowa. Obecnie tomografia komputerowa wypiera przeglądowe zdjęcie rentgenowskie zatok, ponieważ stała się łatwo dostępna dla większości pacjentów i stanowi źródło wielu informacji dla lekarza. Pozwala ona na ocenę struktur anatomicznych, umiejscowienie patologii i często określenie jej zakresu. Wykorzystywana jest do zaplanowania rozległości zabiegu, a także N P, w przypadku nowotworów do oceny jej zasadności. Należy pamiętać, że wykonywanie tomografii w celu zaplanowania leczenia zabiegowego nie powinno się odbywać w czasie trwania aktywnego stanu zapalnego, ponieważ nie odzwierciedla one wtedy rzeczywistych zmian błony śluzowej nosa i zatok. Rezonans magnetyczny. Przy poważniejszych chorobach lub w razie wątpliwości diagnostycznych można wykonać rezonans magnetyczny. Używa się go przy diagnostyce chorób nowotworowych, a także powikłań wewnątrzczaszkowych i wewnątrzoczodołowych. Pozostałe metody diagnostyczne w przypadku zaburzeń powonienia można wykonać olfaktometrię. Istnieją liczne subiektywne i obiektywne metody oceny identyfikacji, odróżnienia oraz intensywności zapachów. Nie są to jednak badania wykonywane standardowo w każdym gabinecie laryngologicznym. Można również oceniać drożność nosa za pomocą rynomanometrii, która polega na pomiarze przepływu powietrza przez nos przy swobodnym oddychaniu przez przepływomierz zamontowany do maski. Innym badaniem używanym w tym celu jest rynometria akustyczna. Pomiar wykonuje się od przedsionka nosa aż do części nosowej gardła za pomocą odbicia akustycznego.